Hejka, słuchajcie, miało już nie być o koronawirusie, ale na bardzo wielu grupach spotkałam się z takim problemem i postanowiłam, że tutaj się do niego odniosę. A mianowicie, czy osoby z zaburzeniami psychicznymi muszą nosić maseczki? Jak to wygląda? Otóż zgodnie z ogłoszeniem, obwieszczeniem, rozporządzeniem, a trudno powiedzieć, jak to w tym momencie nazywać, bo z punktu widzenia prawnego jest to bardzo wątpliwe, ale tak, zgodnie z, powiedzmy, rozporządzeniem rządowym maseczki trzeba nosić na ten moment. Natomiast jest kilka wyłączeń. Ja Wam wrzucę link konkretnie do tej strony rządowej. Jednym z tych wyłączeń, która nas najbardziej interesuje, to jest to, że nie trzeba nosić maseczki w sytuacji, jeśli ktoś ma problemy z oddychaniem i nie trzeba mieć na to żadnego potwierdzenia, zaświadczenia od lekarza. Natomiast prawda jest taka, że dobrze jest móc się sensownie wytłumaczyć, bo gdyby ktoś powiedział tak po prostu nie, nie mogę oddychać, no okej. Natomiast jeśli wytłumaczycie, że cierpicie na stany lękowe i najlepiej jeśli macie na przykład jakiś dokument, który potwierdza fakt, że na przykład jesteście rencistami lub jesteście inwalidami, wydaje mi się to, na moją logikę, absolutnie wystarczające, bo macie po prostu grupę inwalidzką, więc jest oczywiste, że możecie mieć stany lękowe i nie móc oddychać. Sądzę, że jeżeli sensownie się to wytłumaczy, to jak najbardziej jest to wystarczające, bo jest to zgodne z rozporządzeniem. To samo dotyczy osób, które z jakiegoś powodu nie mogą same założyć lub zdjąć sobie maseczki z powodu niepełnosprawności. Pamiętajcie też, że jeżeli jesteście osobami niepełnosprawnymi, to nie musicie zachowywać 2 metrów odstępu od waszego opiekuna na ulicy. I nie zostało jednoznacznie powiedziane, że dotyczy to tylko osób ze stopniem niepełnosprawności znacznej, czyli praktycznie oznacza to, że dotyczy to każdej osoby niepełnosprawnej, tak? Możecie czuć lęk, możecie nie móc wyjść sami, natomiast jest dla waszego zdrowia psychicznego konieczne wyjście, więc wtedy możecie spacerować z taką osobą bliżej niż na 2 metry. Prawda jest taka, że przepisy to jedno, a rzeczywistość to drugie. I w jaki sposób na to reagują policjanci, trudno mi powiedzieć, ponieważ ja sama chodzę bez maseczki. Zakładam ją najwyżej na autentycznie 20 sekund, jak wchodzę do sklepu czy gdzieś i to też zaczynam się zaraz dusić. Do tej pory nie zdarzyło mi się spotkać policjanta i sprawdzić tego na sobie. Mówiąc szczerze, mam nadzieję, że nie będę musiała, ponieważ bardzo nie lubię rozmów z policją.
Ale fakt faktem, że tak wyglądają przepisy. Także na nie możecie się spokojnie powoływać i też nie dajcie się zaszczuć, bo wiem, że w grupach facebookowych była nagonka na osoby, które piszą, że mają stany lękowe, więc nie noszą maseczek i zostały tam zwyzywane, łącznie ze mną, od nieodpowiedzialnych, głupich, różnych tam takich. Nie dajcie sobie tego wmówić, bo to jest bzdura. Jeżeli ktoś ma stany lękowe, to one są chorobą i one są poważne. I od tego też można się udusić, bo jak wiemy, psychika może cuda, w związku z czym jeżeli czujecie, że się dusicie, to i udusić też się możecie. I jeżeli ktoś wam usiłuje wcisnąć, że z tego powodu jesteście nieodpowiedzialni, to za przeproszeniem niech się goni, bo znaczy, że dana osoba kompletnie się na tym nie zna. A jeżeli macie w perspektywie, że może się faktycznie coś wam fizycznie stać z powodu tego, jak się czujecie, to naprawdę nie ma co się obcyngalać i po prostu tej maseczki wtedy nie noście, albo ją zdejmujcie, jeśli robi wam się duszno. I absolutnie nie musicie się czuć złymi ludźmi z tego powodu. Po prostu jesteście chorzy w ten sposób, a nie w inny. I też nie ma co się aż tak martwić, bo mam nadzieję, że niedługo już ten przepis wyjdzie z użycia. Trzymam za to po prostu oba kciuki, ponieważ uważam osobiście, że nie jest to potrzebne, natomiast to jest moja opinia. Życzę Wam póki co spokoju, nie wpadania w panikę i oby jak najszybszego powrotu do normalności. A póki co pamiętajcie, że macie prawo. Trzymajcie się, pa!